No, dzisiaj się zajmiemy wymianą nastawników rozrządu w Mercedesie. A jak możemy zdiagnozować, że coś się dzieje nie tak? To jest bardzo prosta. Zaczyna nam się tu pocić. Później spływa po wtyczce, po izolacji i wędruje to aż do naszego sterownika. Zauważyć, przewód jest już mokry, także w sumie w porę zareagowaliśmy. Ona też jest banalnie prosta. Odpinamy wtyczki, odkręcamy, wrzucamy nowe i tyle. Na początku na pewno warto to umyć, żeby nie było syfu, nie? Bierzemy się do roboty. To ładnie umyłem. Teraz zajmę się wypięciem wtyczek. Oczywiście radzę sobie coś podłożyć tutaj, żeby olej nie ściekał nam na pasek, bo może to doprowadzić do tego, że nasz pasek będzie mógł nawet się zerwać. Teraz sami możecie zauważyć, wtyczka jest dosłownie mokra. Ona ma izolację i po tej izolacji to wszystko ładnie nam ścieka. Także nie fajnie. A co do odpinania, no to oczywiście mamy tutaj takie dwa dingsy, które należy nacisnąć. Ja sobie używam takich przyrządzików i wtyczeczka nam ładnie schodzi. Zauważyć, drugi też jest pięknie zaolejony. W tym przypadku nie ma tu izolacji, także nie cieknie po kablu, bo izolacja się jak gdyby kończy o właśnie w tym miejscu i to wycieka tędy wszystko ładnie. No ale mus to mus, wymieniamy. Raz, dwa, trzy. Trzy, tu jest trzy i tutaj tak samo raz, dwa, trzy i odkręcamy. I to jest chyba E10, jeśli się nie mylę. Jeśli się mylę, to zaraz wam powiem. Teraz możemy zauważyć, że z tego wyciek był na tyle poważny, że już leciało tędy, tam dalej spływało po bloku na dół. Z tego było trochę mniej, ale z tego co spływało na dół, o, to jest ten, on przeciekał bardzo mocno do wewnątrz. Nie wiem, czy to będzie można dobrze zaobserwować, ale w środku jest taka kropelka oleju, która nam powinna zaraz skapnąć. Dobra. Czyścimy i wymieniamy. Oczywiście czyścimy dokładnie gniazda. Tu jest nowy. Tu są do niego uszczeleczki. Montujemy wszystko. Tam jest taka zaślepka, ona tu wchodzi w środek i przykręcamy na miejsce. Taka jedna szybka uwaga przy montażu. Te uszczelnienia tutaj One muszą nam tu wskoczyć aż tak mocno, żebyśmy ich nie mogli wypchać. A widzę, w tym przypadku było to dosyć ciężkie, także sprawdźcie, czy aby na pewno one weszły tu w gniazdo. Nie radzę przepychać tu przez środek jakimś czymś cienkim, bo prawdopodobnie je przebijecie i będzie lipa. Troszeczkę olejku, później jak widać u mnie trochę zostało, zaraz to wytrę i zakładamy. Dobra, więc magnesiki wymienione. Pozostaje nam jeszcze umyć wtyczki i je podpiąć. I mamy pracę wykonaną. Warto zajrzeć, czy jest sucho. W tym przypadku jest sucho, także dosyć wcześnie zareagowaliśmy. No i fajno. A więc misja wykonana, o czym pamiętać? Te dwie zaślepki, ja miałem je oddzielnie, także radzę je dobrze umiejscowić na swoim miejscu, żeby nam czasem nie wypadły, będzie problem. Dokręcamy oczywiście stopniowo, powolutku, tak żeby po całości szło. Nie dokręcamy jednej strony, a później drugiej, a później trzeciej na maksa, bo może się nie udać. Elektrokontakt, jakiś spray, wymyć te końcówki, kompresorem wydmuchać i wszystko będzie hulać jak najlepiej. Proszę stare, nie wiem, czy to będzie widać, ale widzicie, w środku są bardzo mokre. One i tak już teraz trochę ściekły. No ale te dwa magnesiki, bo to magnesy tak naprawdę w sumie mogą nam narobić bardzo dużego problemu. Nie wiem, czy sama wymiana tych o-ringów nam pomoże. Bo mi się wydaje, że one ciekną gdzieś od środka. Także nie mam pojęcia. Ja zawsze wymieniam całe. No a to taka typowa usterka, jeśli chodzi o
204. Wszystko, co miało te silniki, to są chyba 1.8 z kompresorem. Także warto o tym wiedzieć, warto to sprawdzić, jak na przykład sobie dolewacie płynu do chłodnicy, żartuję, do spryskiwaczy i wtedy będziecie na pewno widzieć, że one przeciekają. Widać to już po samym kabelku, że jest taki nasączony, także to już jest wtedy lipa i warto wcześniej zareagować, bo naprawdę można popsuć nawet sterownik. A widziałem takie przypadki. To nic, pozdrawiam, zapraszam oczywiście do mnie na kanał. Na razie, cześć, elo.